We wtorek kościerscy policjanci zatrzymali kolejnego mężczyznę z narkotykami. W trakcie dochodzenia okazało się, że sprawca oferował tabletki ecstazy oraz amfetaminę osobom małoletnim.
Miniony wtorek, 14 czerwca, około godziny 18, policjanci Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie, patrolując ulicę Kościerzyny, zauważyli młodego mężczyznę, który na widok radiowozu i policjantów z nim znajdujących się, zaczął się bardzo nerwowo zachowywać. Mundurowi postanowili to sprawdzić, dokonali kontroli tego mężczyzny. W bluzie tego mężczyzny znaleziono tabletki ekstazy oraz amfetaminę. Zatrzymany 18-latek, mieszkaniec powiatu kartuskiego, trafił do policyjnego aresztu. Tutaj policjanci, prowadząc to postępowanie, ustalili również, że udzielał on tych środków odurzających małoletnim. Za to przestępstwo grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności. Dziś o jego losie zadecyduje tutaj sąd kościerski.